Dzień dobry Państwu. Chciałam się przedstawić. Elizabeth Iwona Kurpis-Roepke. Jestem hipnoterapeutą, jestem systemowym terapeutą rodzinnym. Pracuję bardzo intensywnie z traumą, somatic experiencing, Hellinga i wiele jeszcze innych technik integruję w mojej pracy z hipnozą Life Between Life. Ale stworzyłam własny program na prośbę Rady Starszych ze świata duchowego i ta praca moja polega przede wszystkim na pracy z traumą. Stworzyłam program, który się nazywa Transformacja Traum w Regresji Duchowej, obejmujący dziesięć modułów. Z tego cztery moduły przeznaczone są na naukę pracy z traumą. Program jest tak rozwinięty, aby studenci nauczyli się utrzymywać przez kilka godzin koncentrację i uważność przy pracy z klientami przez kilka godzin, czasami cztery, pięć, a i zdarza się sześć godzin. W tych czterech pierwszych modułach opracowywujemy i uczymy się różnych technik, części z tych technik, które wykorzystujemy w rozmowie wstępnej. Uczymy się obserwować klienta i uczymy się pracować z tym, co aktualnie się pojawia. Następne moduły związane są z nauką hipnozy i hipnozy regresyjnej do poprzednich wcieleń, jak również regresja do świata duchowego. Ostatnie dwa moduły przeznaczone są na certyfikację i na superwizję, indywidualne wspieranie. Program przewiduje bardzo dużo godzin. Jeden moduł obejmuje pięćdziesiąt pięć godzin lekcyjnych i w sumie mamy pięćset pięćdziesiąt godzin lekcyjnych, czyli pięćset pięćdziesiąt lekcji rozłożonych na półtora roku. Program chciałabym zacząć na jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego albo na wiosnę dwa tysiące dwudziestego szóstego. Wszystkie informacje i szczegóły organizacyjne podam na mojej stronie internetowej w w w kropka transforming kropka p l i tam będzie można się dowiedzieć również, jakimi technikami pracuję, co do tej pory robiłam, jak robiłam, o mojej książce, którą napisałam i o udziale w wydaniu książek przez Instytut Newtona. Dziękuję bardzo za uwagę.